Cześć, witam Was serdecznie po raz kolejny na kanale Między Życiem a Wiarą. Dzisiaj jest nadal 11 styczeń 2025 roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest trzecie orędzie do Manueli Strack, Sievernich, Niemcy, z 25, 26, 12 2025 roku. To będzie orędzie Jezusa Króla Miłosierdzia. Pozwoliłem sobie na krótsze i każde osobno. Mam tutaj jeszcze orędzia z drugiej części kuli ziemskiej i z Włoch, czyli z Giseli Cardi, do Pedro Regis z Argentyna i do Luz de Maria de Bonilla, czyli z Argentyny, i Pedro Regis to jest z Brazylii. Te, co przedstawiałem. Zadzwonił do mnie przyjaciel przed chwilą i mówi, bo oglądał mój pierwszy ten odcinek dzisiaj z rana, bo drugi będzie dopiero jutro, że czy ty nie mówiłeś czasami, że Donald Trump został wybrany z woli Boga? Tak tam mi przypomina. Ja mówię, tak, to czytałem w orędziach. I to było w orędziach, że został wybrany z woli Boga. A czyż nasz prezydent były, chodzi o Dudę Andrzeja, to był co wybrany, też był z woli Boga, miał do wypełnienia pewną misję i wszystko zmarnował, tak samo jak PiS. Miał dopust władzy z woli Boga, wszystko zmarnowali. Poszli za Hazarami i wszystko właściwie zaprzepaścili. Kto cierpi przez to? Zwykli ludzie, my wszyscy. Ja w jednym odcinku tam mówię sam ich, prosiłem Ojca, o Boga Ojca, o sąd nad nimi. I pyta mi się mój przyjaciel, no to my właściwie nie mamy gdzie iść i dokąd? Ja mówię, dlatego wszędzie jest powiedziane, módlcie się. Módlcie się, bo to jest jedyne rozwiązanie. Pan Bóg działa na serca i na umysły ludzkie, więc wszystko się może zmienić. I wszystko to, co czytam tutaj do Manueli Strack, to co mówi Pan Jezus, co mówił mi święty Michał Archanioł, czy Joanna d'Arc, no to po prostu pokazuje, że nie masz gdzie ucieczki, tylko musisz się modlić, musisz zaufać, że aniołowie, archaniołowie nad tobą czuwają i nic się nie stanie. Kiedyś miała Elżbieta taki sen i mówiła, że widziała, jak szli źli, zabijali ludzi w tym mieście, gdzie mieszkała, na ulicach, rabowali i szli koło ich domu i tak jakby ich nie widzieli. Przeszli obok i poszli. Dlatego, że miała sen, który pokazywał, że przeżyje to wszystko, ale zło nie zobaczy. Bóg oślepia. Stąd masz wytłumaczenie też wszystkich tych egzorcyzmów, kiedy się modlisz o to, żeby Bóg uczynił ci twoje miejsce, gdzie jesteś niewidocznym dla złego. Żeby nie przeszkadzał, nie dokuczał, nawet przy takich nagraniach. Tutaj jest akurat Ta świeca to jest kapliczka, ona bardzo długo jest ze mną, już parę lat. To jest egzorcyzmowana przez ojca Józefa Witko. Dokładnie. Ta kapliczka. I świecę tylko wymieniam, ale egzorcyzmowane, modlitwa przede wszystkim. Jest tutaj obraz świętego Michała Archanioła. W tej chwili tutaj powiesiłem ich tutaj nad tym obrazem. Ten obraz jest najpiękniejszy. No ja jestem katolikiem, ja tam nie mam problemów z obrazami. Po drugie, bardzo lubiałem zawsze obrazy, rysowałem, rzeźbiłem i to wszystko dla mnie jakoś ułatwia przedstawienie rzeczywistości duchowej i przedstawienie tego słowa całego, co jest. Jeżeli chodzi o to, co się będzie działo, to będziecie widzieć to w wielu miejscach, w wielu wydarzeniach, nie tylko militarnych, ale to będzie w ekonomicznych, w dolarze, w złocie, w innych walutach. Będziecie widzieć różne komentarze. Szatan będzie robił wszystko, żeby wszystkich zbałamucić, zasiać strach, lęk. W orędziach, które czytałem do żywego płomienia, to jest niebezpieczeństwo dla nas wszystkich, jest chip RFID. To już jak ktoś to przyjmie, to już jest, nie ma dla niego zbawienia. Tam no po prostu nie ma. Jeżeli chodzi o te zarazy, które były i te inne, co były te szczepienia i tak dalej, to to wszystko przed nami jeszcze, bo będą jeszcze inne, ale niekoniecznie to się musi wydarzyć, ponieważ Pan Bóg ma swój plan i to wszystko po swojemu przeprowadza. Zresztą czytałem o takie orędzie do narodu polskiego. To był z 25 grudnia 2002 roku z książki Zaufajcie Maryi, kiedy Bóg Ojciec sam mówi, że będzie działał takimi siłami, takimi środkami, że rozpędzi armię, rozpędzi wszystko, bo to wszystko jest, wszystkie urządzenia są powiązane z prądem, z energią, mechaniką. Czym cięższe, to potrzebuje stabilnego gruntu i tak dalej. Więc wszystko jest tylko zabawką ludzką. Pan Bóg jak działa, to działa siłami przewyższającymi ludzki rozum. <clears throat> Bo On to wszystko stworzył. Kluczem do tego całego majdanku, z tej najgorszego okresu, najgorszego, będzie oświecenie sumień. I mam nadzieję, że przeżyjąc to oświecenie sumień, naród polski się zmieni. Aczkolwiek jest to ostatni bastion na świecie. Naród polski. Ostatni. Najwięcej, jakby to powiedzieć, bo będę czytał orędzie Do Manueli Strack, Siberlich, Niemcy, 25-26 grudzień 2025 rok. I to będzie orędzie Jezusa Króla Miłosierdzia. Ja tu znowu pokażę zdjęcie czarno-białe. To tak akurat mam, będę musiał wziąć sobie w kolorze, ale mam czarno-białą. Tak wygląda postać ta, która przychodzi do Emanueli Strack. A dwa odcinki temu pokazywałem Króla Miłosierdzia ubrany, jak jest. Tu też mam tutaj, o, w ten sposób, o, w czerwonym płaszczu krwi po prostu miłosierdzia, którą wybawił nas wszystkich. Krew przelał Pan Jezus na krzyżu. Tutaj jest miłość Pana Jezusa, drugiej osobie boskiej, do człowieka i gdyby nie mamusia, nie byłoby tego zbawienia, bo to ona go przyniosła. Bóg jest duchem i żeby zbawić człowieka, musiał mieć ciało człowieka, od człowieka. I żeby mieć ciało człowieka, musiał mieć matkę. Nasienie to Bóg stworzy, ale matkę i w tej matce, w tym łonie matki dołącza duszę, czyli dołącza siebie, zmniejsza swoją boskość do rozmiaru, który się zmieści w łonie Maryi. I tutaj przychodzi jako dzieciątko. Każdy z nas był dzieciątkiem i ma w sobie pamięć. Kiedyś czytałem takiego psychologa gdzieś wiele lat temu to było, że nawet kształtuje się osobowość, takie były badania wtedy robione, bo 95 albo 6 rok, jak czytałem to, że nawet w łonie matki jest ukształtowana osobowość człowieka. Też ma wszystkie te bodźce, które matka odbiera, płód, to wszystko czuje, widzi, znaczy odczuwa swoim duchem i duszą. W orędziach, które czytałem, w tej chwili przestałem te nauki w tych odcinkach trzech, w następnej już będzie z poematu Boga Człowieka, następna kolejna nauka. To tam w tych naukach było z poematu, kiedy Pan Jezus tłumaczy, jak On oddziaływał na matkę swoją, jako Bóg w łonie jej, jako duch. Jako biologia, no to mówią, że cząstki dzieci pozostają w matkach. I o ile dzieci urodzi, tyle tych cząstek w nich jest. Żeńskich i męskich, ma synów i córki. O tym trzeba wiedzieć. Widzę złote światło, z którego wychodzi Król Miłosierdzia i jest otoczony przepięknym światłem. Tym razem nie ma on korony na głowie. Ma na sobie szatę kapłańską ze złotego brokatu, na której widnieje wzór trójlistnej koniczyny wpisanej w krzyż. Ma on krótkie, kręcone, brązowe włosy, duże, błękitne, pełne miłości oczy i widzę ja, że jest boso.
W prawej dłoni trzyma on duże złote berło z krzyżem z rubinów, w lewej wulgatę, Pismo Święte. Przybliża się do nas i mówi: w imię Ojca i Syna, którym jestem, ja i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Zawsze, w wszystkich orędziach do żywego płomienia, ile razy było tłumaczone, że co mówi jeden z Trójcy, to akceptuje drugi i trzeci. Cokolwiek z tych, nie ma podziału, nie ma czegoś takiego, żeby któryś na boku sobie coś dorabiał. Nie istnieje taka opcja. Trójjedyność jest unią miłości. Wymiana myśli jest dla nas niewyobrażalna z szybkościami. Kiedyś był taki, znaczy oglądałem tego pana Aleksander Wójcik, profesor fizyk atomowy z Kijowa, urodzony w Kijowie, pracował w Instytucie Energii chyba Jądrowej w Moskwie, później tam w tym, i to na polskich wykładach. Ja lubiałem go słuchać na internecie jego tych wykładów. I on tam mówił w jednym miejscu, że najwyższe prędkości, jakie są w człowieku, to są prędkości w neuronach, które w naszym do wzroku, do temperatury, do mózgu docierają, to są prędkości i tam mówią 300 tysięcy, nie, 2 100 000 kilometrów na sekundę. To są prędkości fitonowe, tak on tam w tych wykładach mówi, ja tak powtarzam. 2 100 000 kilometrów na sekundę to jest nic w porównaniu z tymi prędkościami, która jest w wymianie myśli między Ojcem, Synem i Duchem Świętym. To dla nas jest niepojęte, ale takie są. Następnie kładzie on swoje berło na moim prawym ramieniu. Uśmiecha się do mnie, milczy i podnosi je z powrotem. Potem mówi: radujcie się, bowiem tej nocy pragnę wejść do waszego serca. Kiedy przygotowaliście swoje serce, wówczas ja żyję w was. Kiedy przygotowaliście swoje serca, wówczas ja żyję w was. Proszę was, módlcie się bardzo o pokój na świecie. Módlcie się bardzo. Nie ustawajcie w modlitwie i składajcie ofiarę mszy świętej, w której ja do was przychodzę. Diabeł rozszerza strach przed wojną, ale ja wam powiedziałem, że możecie znaleźć pokój. Róbcie to, co ja wam mówię. Przeprowadzę mój lud poprzez ten czas, czas ucisku, moim błogosławieństwem i moją łaską. To też patrzcie na moje słowo i przestrzegajcie próśb i nakazów mego Ojca. Wiedzcie, że jesteśmy jednym.
Jest to akt miłości, przestrzeganie nakazów. Jest to akt miłości, czyli słuchać i przestrzegać nakazów z nieba. Teraz Król Miłosierdzia pokazuje na Wulgatę swoim złotym berłem i ona otwiera się i widzę następujący fragment. Ty bowiem jesteś narodem poświęconym Panu, Bogu Twojemu. Ciebie wybrał Pan, Bóg Twój, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością. Ty jesteś bowiem narodem poświęconym. Panie Jezu, przebacz, tu wtrącę. Dla mnie nie ma tak naprawdę różnicy, dla mnie osobiście, mogę to powiedzieć z swojego punktu widzenia, patrzenia, żaden naród, czy chiński, czy koreański, czy Azjaci, czy tam na Chińczycy, czy tu na Afrykanów, czy będziemy patrzeć na Indian, czy na Europejczyków, Niemców, Belgów i tak dalej. Dla mnie nie ma tu różnicy. I tutaj znajduję w tym zdaniu potwierdzenie. Ty bowiem jesteś narodem poświęconym Panu. Narodem poświęconym Panu jest naród wybrany, czyli ludzi, którzy wierzą w Chrystusa. Ludzi, którzy zostali wybrani, aby świadczyć swoim życiem o Jezusie. I żeby wypełniali Jego wolę. I tutaj ten wierszyk. Mały człowieczek idzie w me ślady, pyta o drogę, prosi o rady. Zbłądzić nie mogę, choćby się chciało, bo pójdzie za mną pewnie i śmiało. Jak powiedziałem w ostatnich dwóch odcinkach, że Amerykanie, Żydzi chazarscy, to oni panują nad Stanami, nad armią, nad wszystkim, nad środkami decyzyjnymi na świecie. Te, które nie są pod ich kontrolą, to ich dyskredytują i niszczą. W tej chwili to już aż widać. Jak przyjaciel powiedział mi, że ty powiedziałeś, że został wybrany Trump na prezydenta z woli Bożej, tak, to jest prawda. I żeby się objawiła chwała Boża, to jest też prawda. O tym trzeba pamiętać, że my zawsze oczekujemy od Pana Boga zdrowia, pieniędzy, szczęścia i tak dalej. Tak, ono jest obiecane i każdy z nas dostanie, ale w niebie, a tu będziemy walczyć. Jak Job albo Hiob. Jesteśmy poddawani próbom. Pan Trump może robić złe rzeczy, ale objawi się chwała Boża przez to szybciej. Nastąpi na przykład przyspieszenie czasów w różny inny sposób, albo będzie działanie Boga przyspieszone w ten sposób. Także tu jest wiele kombinacji, ale ty, który to oglądasz i wierzysz w Boga, jesteś katolikiem, to jesteś narodem wybranym, poświęconym Bogu. I tak to odbieraj. Tu nie ma, każdy człowiek jest dzieckiem Boga, każdy jeden, to nie ma znaczenia, której wiary, na całej kuli ziemskiej, wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. I tutaj ten obraz pokazuje Maryja wybiera i Jezus trzyma całe kule ziemskie. Te dłonie trzymają całe oceany, tu jest ziemia. Wszystkich. Wszystko, stworzenie całe. Nie ma tutaj podziałów na różne nacje. To człowiek odrzuca. Jeżeli Żydzi odrzucają, przynoszą te swoje świeczki do Sejmu, do nas i wyrzucają krzyż, chcą wyrzucić krzyż, a zostawić świecę, to znaczy wyrzucić Boga Chrystusa. I to jest ta cała filozofia i nauka od Synhedrynu. 2000 lat temu wyrzucili. I to idzie przez pokolenia, to jest duch nienawiści, duch zła, to szatan tym rządzi. Ci ludzie byli pod pełną kontrolą szatana. I na przykład taka interpretacja, jak w tej niedzieli było, żeby zsiać zamęt i rozbić Kościół, to jak ja powiedziałem tam w tych filmach, że to można robić, ale w odniesieniu do czegoś. Jeżeli w zamkniętych forach, jeżeli ja czytam te wszystkie książki, że rozwijam i wezmę te apokryfy, ja ich przeczytam. Nie ma problemu dla mnie. One mi nic nie zrobią, tylko pokazują, jak szatan działa i jak działa broń, która ma rozbić strukturę prostych ludzi myślenia. Tak to jest. Jeżeli chodzi o samą wiarę w podstawę naszej wiary. I zasieje zamęt i będzie niszczył. Pan wybrał nas i znalazł upodobanie w nas nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym, lecz ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli z ręki Faraona, króla egipskiego. Uznaj więc, że Pan Bóg twój jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysięcznego pokolenia względem tych, którzy Go miłują i strzegą Jego praw, lecz który odpłaca każdemu z nienawidzących Go, niszcząc Go. Nie pozostawia bezkarnie tego, kto Go nienawidzi, odpłacając jemu samemu. Strzeż przeto poleceń, praw i nakazów, które ja Tobie polecam dzisiaj pełnić. Tu sobie weź porównaj z Księgi Rodzaju szczęście ludzi w raju i co zrobili, jak złamali zakaz. Jakie jest konsekwencje tego grzechu pierworodnego dla nas wszystkich. Sobie to porozważajcie. I tutaj jest w odniesieniu do każdego z nas w każdym jednym momencie. Do mnie jedna pani się taka miała, ofiarowała, że powiedziałem, że rozwodów nie ma i że rodzice czy tam ponoszą odpowiedzialność za grzechy swoich dzieci przy rozwodach. No nie do końca, tak ja czytałem fragmenty albo jakieś dostarczam informacji. To ma jakieś swoje określenia. W każdym bądź razie rozwodów nie ma.
Cierpienie jest ogromne dla wielu, no ale trzeba przebaczyć. Nie ma wyjścia. Za słuchanie tych nakazów i pilne ich wykonywanie będzie ci Pan Bóg Twój dochowywał przymierza i miłosierdzia, które poprzysiągł przodkom Twoim. Będzie cię miłował, błogosławił ci i rozmnoży cię. Pobłogosławi owoc twojego łona i owoc twojego pola, twoje zboże, moszcz, oliwę, przychówek od twych krów i pomiot od twoich owiec na ziemi, w której poprzysiągł twoim przodkom, że dają ją tobie. Obfitsze błogosławieństwo otrzymasz niż inne narody. Pomiędzy ludźmi i pomiędzy trzodami twoimi nie będzie niepłodnego ani niepłodnej. Pan oddalił od ciebie wszelką chorobę, nie ześle na ciebie żadnej ze zgubnych plag egipskich, których byłeś świadkiem, a ześle je na wszystkich, którzy cię nienawidzą. Wytępisz wszystkie narody, które ci daje Pan Bóg twój. Nie zlituje się twoje oko nad nimi, abyś nie służył ich bogom, gdyż stałoby się to sidłem dla ciebie. Jeśli powiesz sobie, narody te są ode mnie liczniejsze, nie zdołam ich wytępić, nie lękaj się ich. Pamiętaj, co uczynił Pan Bóg twój faraonowi i wszystkim Egipcjanom. Pamiętaj o próbach ogromnych, które widziały twoje oczy, o znakach i cudach, o mocnej ręce i wyciągniętym ramieniu, którym wyprowadził cię Pan Bóg twój, o znakach i cudach, o mocnej ręce i wyciągniętym ramieniu, którym wyprowadził cię Pan Bóg twój. Tak samo uczyni Pan Bóg twój wszystkim narodom, których ty się lękasz. Nadto jeszcze Pan Bóg twój będzie zsyłał na nich szerszenie, aż reszta, która się przed wami ukryje, wyginie. Nie drżyj więc przed nimi, bo Pan Bóg twój jest pośród ciebie. Bóg wielki i groźny. Zwolna i po trosze wypędzi Pan Bóg twój te narody sprzed twoich oczu. Nie będziesz mógł ich prędko wytępić, ale aby dzikie zwierzęta nie rozmnożyły się dookoła ciebie. Pan Bóg twój wyda je tobie, przerazi je ogromnym zamieszaniem, aż wyginą do szczętu. Królów ich wyda w twe ręce, abyś wygubił ich imię spod nieba. Nikt się z nich nie ostoi przed tobą, aż ich wytępisz. Posągi ich bogów spalisz. Nie będziesz pożądał srebra ani złota, jakie jest na nich, i nie weźmiesz go do siebie, aby się to nie uwikłało, gdyż Pan Bóg twój się tym brzydzi. Nic obrzydłego nie wprowadzisz do twego domu, gdyż byłeś przedmiotem klątwy jak ono.
Będziesz uważał to za rzecz wstrętną, obrzydzisz to sobie. Jest to bowiem obłożone klątwą. Księga Powtórzonego Prawa, chyba 7 rozdział, 6 na 26. Następnie Król Miłosierdzia mówi: Kocham mój lud całym sercem, nieskończenie. To też będę was ochraniał i ratował. Wybawiłem was moją przenajdroższą krwią, którą wylałem na krzyżu. Teraz do was należy zrobić z tego użytek. Kocham mój lud. Czyli ty, który słuchasz, ja i każdy człowiek, który wierzy, modli się, to jesteśmy jego ludem. Kocha nas Pan. Nie ma się czego bać. Modli się za grzeszników, aby się nawrócili, prosić krew Boga o nawrócenie dla nich. Król Miłosierdzia prosi mnie o następującą modlitwę. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królu miłosierdzia, obdarz nas łaską świętości i uzdrawiania. Wlej łaskę pokoju we wszystkie serca. Amen. Jeszcze wrócę. Królu miłosierdzia, obdarz nas łaską świętości i uzdrawienia. Wlej łaskę pokoju we wszystkie serca. Amen. Król miłosierdzia mówi dalej. Popatrz na mnie w świętą noc. Przychodzę do was w moim świętym dzieciństwie, w całej prostocie i w całej pokorze. Dla was urodziłem się jako dziecko. Dla was jestem chlebem życia w każdej ofierze mszy świętej. Popatrzcie na mnie, bowiem ja patrzę na was. Kochajcie mnie, bo ja kocham was nieskończenie moją doskonałą miłością. Rozmyślajcie o tym, że ja was ukochałem pierwszy. Módlcie się bardzo za nadchodzący rok. Trwajcie niezachwianie i nie pozwólcie duchowi czasu wprowadzić was w błąd. Pozostańcie mi wierni i nie lękajcie się. Żyjcie w sakramentach świętych w ten sposób, żyjecie we mnie. Pozostańcie mi wierni i nie lękajcie się. Żyjcie w sakramentach świętych. W ten sposób żyjecie we mnie. Tak mówi Król Miłosierdzia. Teraz Król Miłosierdzia przykłada swoje berło do swego serca, które widzę otwarcie na jego kapłańskiej szacie. Jego berło napełnia się przenajdroższą krwią jego serca i staje się kropidłem przenajdroższej krwi. Król Miłosierdzia kropi nią was i wszystkich, którzy są daleko, a którzy o nim myślą.
Następnie składam w Jego kochającym sercu wszystkich chorych i cierpiących, wszystkich znajomych kapłanów i osoby zakonne, wszystkich naszych pielgrzymów, naszą diecezję Aachen, która jest poświęcona Matce Bożej, i naszego biskupa, diecezji, Kolonii i kardynała Woelkiego, naszego papieża Leona i Kościół. Dziękuję Panu za Jego łaskę, którą nas obdarował. Król Miłosierdzia przyjmuje moje prośby i modlitwy do swojego żyjącego, bijącego serca i żegna się, mówiąc adieu. Potem wraca do światła i znika. Po przyjęciu Komunii Świętej Pan przychodzi do mnie z otwartą wulgatą, modlitwą, psalmami i z różańcem w swych dłoniach i mówi: w waszych modlących się rękach jest to, czy zostanie wam udzielony czas nawrócenia i pokoju. To jest koniec tego orędzia. Tutaj Manuela Stack bierze i jakby kropi krwią Chrystusa swoją diecezję, kapłanów, znajomych, tak samo jak ja was zanurzam w krwi mojego Pana Jezusa Chrystusa. Wszyscy jesteśmy Jego dziećmi, wierzący. To my sami idziemy za Nim lub odrzucamy Pana Jezusa. To było w dniu Bożego Narodzenia. Jak wam tam czytałem z tej niedzieli, z ostatniej niedzieli przed Bożym Narodzeniem to było chyba. Jak tam ksiądz przedstawia, nie zajmujcie się, uciekło mi słowo, chyba mam nie mówić o tym. Tak to jest. Nie bierzemy i nie rozważamy innych, tylko tak jak było. Źródłem takiej prawdziwej informacji dotyczącej narodzin Pana Jezusa jest Poemat Boga Człowieka, tom pierwszy. W orędziach do Żywego Płomienia Bóg Ojciec sam mówi, w którymś z orędzi, to był chyba z czerwca 2022 roku, mówi, że najbardziej rzeczywistym opisem Ewangelii są dzieła Marii Valtorty i tam należy iść. Ja was wszystkich zanurzam w krwi mojego Pana. Nie ma co tu więcej dodania. Następny film będzie mówił o orędziach pozostałych. To było Manueli Strack, trzy daty i trzy orędzia. Dwa Pana Jezusa i jedno świętego Michała Archanioła i Joanny d'Arc.
Oni są, oni nas prowadzą. Wydarzenia, które będą się dziać przed nami, są nieznane. Będziemy widzieć, jak się to będzie wszystko rozwijać. Ale nie bójcie się, nawet gdyby wojna była, albo Rosjanie uderzyli Niemcy, czy Amerykanie, czy kto inny. Zawierzcie, idźcie do spowiedzi, do Komunii Świętej. Pamiętajcie, że życie na ziemi to jest tylko chwila. Całym głównym życiem zasadniczym jest życie w niebie, a nie tutaj. Zanurzam was wszystkich krwi Jezusa Chrystusa, mojego Pana, w oceanie łez Maryi. Zawierzam was, wasze rodziny, przyjaciół, cały nasz naród polski, wszystkich ludzi świata, przede wszystkim grzeszników świata, aby ta krew zbawiła ich duszę, bo to jest najcenniejsza rzecz, jaka istnieje. Żadne złoto, żaden diament, to dusza, duch człowieka jest najcenniejszy, bezcenny. Każdy jeden człowiek. Ja ich z was wszystkich zanurzam. Najdroższa krwi Jezusa Chrystusa przelana za nas na krzyżu, pobłogosław wszystkich tych, którzy to oglądają. Niech ich i ich rodziny w swojej opiece. Amen. Na razie.